But what would you like to eat?
Maybe some pasta.
<laughs> Ja nie mogę. I can't look how this Polish guy look at you. You know, guys look at you.
Are you jealous?
No, but they look like typical Janusz. You know what typical Janusz is? Co to? Kurwa, nie pokazuj takich rzeczy. Lisa, I can't show things like that on stream.
Yes, bitch!
Did he just said that he's your fan?
Yes.
<laughs> Because he knows you from my stream, I guess.
No.
Yeah.
Before you, I was popular in Ukraine.
No w chuj.
Of course, a lot of Polish people know me because of you, but I'm funny and cute.
Twój stary pożyczył 8 złotych, Vlad, ty gawarisz paruski ili niet? Skolka u tibielie, skąd kurwo jeszczes?
Ej, ogarnij się, twój stary.
Pytać, czy gada po rosyjsku Sadek, miłego dnia dla ciebie, koleżanko, izwinyti wodytil, choroszego dnia, sława Gruzija.
Спасибо. Слава Грузия.
Спасибо. მადლობა.
<laughs>
Ale pow.
Hmm?
Do you know how many people are doing crazy thing to this stream?
How many?
You know, they are looking at your face and they are pach, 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 pach.
Ah,
Pach, paching.
I know. And what?
And what?
I don't give a fuck. Say your tears for another day.
Dobra, czy tu jest jakaś restauracja? Dzień dobry. <laughs> It was your viewer. <laughs> Lizzie, <laughs> I really love you.
It's yours, viewers.
No, my viewers are... Well, my viewers are like... When you see a man in a suit, it means that he's my viewer, you know, like really rich people and like, you know, synonym of success.
Uh-huh. Mm-hmm. Oh. Okay.
Dicho? A nie. Kurwa. He look like a Dicho.
<laughs>
Do you know Dicho?
No.
Co tam, Jacek, podobno jesteś przy hajsie, a właśnie zażegałem tapicerkę w cudzym aucie, you know? <laughs> I'm sure there will be some shots on fucking TikTok and YouTube with this Dicho. <laughs> Because Dicho is like really funny person. Like he's...
Uh-huh.
Chodź tu w lewo. Tam chyba coś jest.
What do you can recommend it to me?
<laughs> Oh, I've been to this restaurant many times. I can recommend you.
You wanted pasta, right?
Yes.
There are no pastas here.
<laughs> Okay, что тут есть?
Well, I don't know if there's... No, there are food, but I don't know if you like. If you like something, come.
Pierogi?
There are no pierogies, to jest, bo to jest restauracja taka, wiesz, szywszowska.
Okay, pay me 100 zlotych and I will pay kiss cam because it's so hard to do this stuff.
Ale ona nie, po pierwsze nie płaćcie, bo ona inaczej to rozumie zupełnie.
Ja nie wiem, co ja chcę.
Się zdecyduj. Petardę chce.
Maybe.
Virgin Mojito, it's for me. Dobra, zamawiamy. I co ty chcesz? Nie, niunia.
Нюня?
No, co ty chcesz?
Nie wiem.
Jak nie wiesz? Czy nic? No ja nic nie biorę, bo tu mi nie smakuje nic. Ja bym chciał też pastę najlepiej.
Do you want to order now or later?
Well, can we order shisha?
Uh-huh, taste.
What are the take that then?
G podkreślenie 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 S pożyczył 8 zł, Alexa Sweetie teledysk is a music video.
Yes. Yeah, for no, and for me, pszeniczniak, okay?
Big one?
No, <laughs> the small one.
Small change.
Do you have some pasta or something like that?
Okay, big one, big one. Sorry, big one.
Big one?
Ah, big one.
Some pasta or something like that?
Some sweets, you mean?
No, pasta.
Pasta, ah, you okay, I understand. No, no, no.
Carbonara, no?
We have burgers, Turecka pizza, and lahmacun tortilla.
Mm. Okay, give me cheeseburger.
Cheeseburger.
Mm-hmm.
Any drinks for you?
Cola.
Cola, standard one. Okay, thank you.
No, she wants zero, Coke Zero.
Yeah.
Yeah.
Okay.
It will be better for you. No, just kidding, you know that.
I'm not leaving.
Do łazienki idę, dobra? Jak tylko, żeby ci nikt tego nie ukradł, kurwa, bo tutaj często chodzą, wiesz, różni ludzie i w razie czego to złap to i mu drugą ręką wyje.
Да, хорошо.
Dasz radę? Na pewno?
Да, да. Twerk. I can't twerk here because I'm shy. You know? It's so hard for me. Frania don't have small dick. Did you see his nose? His nose is big. If a man have a big nose, he's <laughs> have big dick. I'm just kidding.
Czytałem Twitch, to jest Twitch?
Mm-hmm.
O, Franek!
Oh.
Siema!
O, siemano, fukaj! Co tam?
Ej, a wy jesteście razem?
Huh?
Razem? Together?
No.
Nie.
Ale coś
<laughs>
było tam coś?
Weź się posuń w prawo bardziej.
Było coś tam?
Ну, подержи.
To posuń się.
Ну, подержи. Оно упало, все.
Kurwa, zepsułaś.
Так это не я.
Taka to ty.
Xa looks like Lexi and Mursix prove me wrong.
I'm not look like Lexi.
A little bit.
No.
You like, you're feeling that he has big... What?
I don't see his dick yet. But when you go, I told they ask me your dick is big or not.
Ej Franek, jak cos to nie pytaj, dlaczego ludzie mówią na łysa Aleksa okokokok.
I told them if man have a big nose, he <laughs> have a big dick. They are laughing. Then
Czy jestem wyjątkiem od reguły? <laughs> Are you ready for <laughs> 8 centimeters long meat?
for
Okej, zapytam. Po angielsku. If his nose is crooked is a dick too?
if you Пошли, I don't like small dick. To be honest.
No, gorące. Chuj.
Какие мы нежные.
Ale dydy? Chłopaki, żałujcie, że nie siedzicie na moim miejscu. Co? Czy ty po polsku nie mówisz? Mogę cię nawet wyzywać, jakbym chciał. <laughs> O Jezu, śmieszna jesteś. Przypomniał mi się ten shot z Szymolem. Because, you know, this guy, this Szymol, is my best friend. And once when he was alone during his Euro tour, he catch up some Brazilian girl.
Угу.
But this Brazilian girl looked like literally like Oliwka Brazil.
Ага.
You know, she was like kinda taking two places in taxi.
Ого. Угу. Угу.
Like, okay, no, never mind, no body shaming here.
Juicy, juicy.
No, she was just słusznych rozmiarów. You know.
Juicy.
Maybe.
In English it means juicy.
Juicy pussy, yeah. And he caught her up and wait. And look at this shot. Ah, by the way, when they were driving to his place, she just like he was streaming, and they were driving, and she started to doing some DJ stuff.
<laughs> Понимаю.
You understand that?
And it was fucking on fucking stream. She just want, he just, I mean, she just wanted him to say some dirty things in Polish to her. Ręką na jej ramię. Co? Oni mi podpowiadają, ale nie rozumiesz. Nie rozumiesz?
Ręką na...
Nieważne, nic. Nic. No, they're just talking about the weather and stuff.
Да, weather.
Yeah, they're talking about the weather because it's really good weather today comparing at least to yesterday. Fucking cringe. Stop looking like that, just behave normally because I can't look at your face and you're doing like, what the fuck is this idiot talking about? Ale wpierdala. <laughs> Aż się uszy trzęsą.
Uh-huh.
Ma dzieciaka? Masz dzieciaka?
Of course.
Masz dzieciaka?
Of course.
Ale do you have your son or boy?
I have my daughter.
Czej. Ale że z tobą mieszka?
Mm-hmm.
Żartujesz sobie?
Yeah.
Kurwa, żelazko zostawiłem. No nie jedz już to. No jedz. A kurwa, żelazka nie mam.
Do you have a child?
Do I look like I had one?
Yes, you do.
Ale nie, to nie masz dziecka. No Liza, proszę cię, kurwa, no. No. You don't have a child, right?
I have.
No kurwa, proszę cię, nie żartuj sobie z takich rzeczy, Liza.
Do you wanna be father for my <laughs> child?
No pewnie, kurwa, dlaczego mi o tym nie powiedziałaś wcześniej? Oczywiście, że tak. Nie no, nie.
Why not?
Nie, żartujesz sobie. Kurwa, it's not prima aprilis. Please, I'm poważny man. Stop, stop telling that you have kids.
G podkreślenie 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 S pożyczył 8 złotych.
Ale ona żartowała.
Dobra, kończ stream, jebać ja.
Żartowała.
No.
No powiedz, że żartowałaś już, proszę, no.
No.
Eliza, bo ja teraz nie wiem. Okay, so show me some photos of your daughter.
I will.
Nie, no nie pierdol. Nie pierdol nawet tak.
Efran, Franek, a co jak jej kurka jest w drodze dopiero? I pukałeś w glowę kureczkę. Sadek.
Mam nadzieję, że teraz sobie żartujesz ze mnie, Liza. Co to kurwa jest?
My sister. Oh, my daughter. <laughs>
Your daughter is the same age as you?
No, she's younger than me.
Ty pierdolisz coś. Ej, odkleiło ci się.
Mm?
Something glued. Kurwa, no, <laughs> nie wiem, no po polsku się naucz mówić, proszę cię. Nie, nie. Nie. It's not your daughter. Nie no, nie masz, nie masz.
It is. Mom.
No ale przestań, po co mi trolujesz? Nie ma, kurwa, 1 kwietnia. Czyli już byłaś pociąg... No, if you were pregnant someday, I would see your belly, like, being like the... You would have rozstępy here.
А, растяжки.
<laughs> Staszki, no.
I have растемпес in my ass.
Tak? No to normalne jest. Na dupie. Później zobaczysz, to rozstępy na pewno, czy nie.
You see, in Malta, I was in.
A. Didn't focus on rozstępy.
А, <laughs>
Nie wpierdalaj żarcia. Ale ja za to płacę, kurwa, to mogę. Mogę teraz wyrwać tego hamburgera i sobie zjeść. Ale nie jestem głodny. Znaczy, jestem troszeczkę głodny. Do you really have this daughter?
Spierdolił S.
No proszę, powiedz mi prawdę.
да нет, я шучу. It's joke.
No kurwa, mam nadzieję. Bo już nie wiem z tobą, ty tak żartujesz, ale tak nie żartujesz, tak sarkastyczna jesteś bardzo, ci powiem. Ci powiem.
If I mix with white guy, we have light skin child. Then the child mixed with the white.
Like czekolada mleczna.
Yes, but I am czekolada mleczna. Not now. I'm. <laughs>
Opaliłaś się na Malcie.
What? Then it was light skin. And then if that light skin child mixed with white boys, that can be black.
No, but child, if you had child with white guy, the boy wouldn't be white. Because your gens are dominating in this couple.
Will be no.
Yeah. I know something from I remember something from biology when I was young, I was studying and I was really, I was try harding that.
Mm.
Pamiętam, jak mnie pani w biologii przyłapała na ściąganiu, kurwa, z telefonem, miałem odpowiedzi w telefonie i tak się zestresowałem i zacząłem płakać, bo telefon mój miała. Nie wiem, rzeczy jakieś nieśmieszne wysyłacie.
<laughs> But you laughing.
No bo to jest głupie po prostu.
No.
To ona bez kitu była? Oj, nie wiem. Franek, złóżcie mi życzenia urodzinowe, złożycie mi. Życzę ci, żeby mama cię z domu nie wyjebała. Żebyś poznał fajną dziewczynę w swoim życiu.
About me.
Fajną dziewczynę w swoim życiu.
No, that's about me.
Jeszcze raz, fajną dziewczynę, żebyś poznał w swoim życiu.
That's about me. I'm fine, dziewczyna.
You're okay, yeah.
I'm fine, dziewczyna. Okay, 100 złotych and I will kiss him. Check. <laughs>
Nie wysyłajcie jej, bo zaraz będzie kolejna.
Oh, he look like he don't want it, but we already know he won't.
What? What?
They got me.
Kill, marry or fuck, ale who? O! Freeze, Kasper Błoński and me. Kill, marry, fuck. Boloński.
Bolonsky, kill.
<laughs> What?
No, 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 no. You kill Bolonsky.
No i
Fuck. <laughs> Freeze kiss.
Liza. Grabisz sobie.
And you, okay. Alexa. Ай, ну блин, ну что ты делаешь?
No karę dostałaś. <laughs> No co się kurwa śmiejesz?
Тихо.
Co się śmiejesz, kurwa, co?
Alexa.
Zaraz cię zbanuję. Co?
Alexa, me and Fagata.
Jaka Aleksa?
Alexa, тиктокерка. Алекс, как-то там. Alex like me, but not me.
Ale jaka kurwa Aleksa? To jest... Chodzi ci o Lexi.
Lexi, Lexi.
Lexi, me and what?
Me and Fagata.
<laughs> Do you know who is Fagata?
Yes, I do.
Fagata kill.
Alekso, twój chłopak. Nie udawaj, że nie znasz.
<laughs>
Nie, Fagata wypierdala. To jest mojego życia. Nie, nie. Fagata kill. I don't know Lexi, but I will marry her, I mean. And fuck you.
Dziękuję.
Nie unosi się mały Franciszek. Chociaż, powiem tak, podobno Dawid Podsiadło mówi, że nie ma fal, ale no. Góra, dół, góra, no wiesz, schodzi. No, co ja będę ci gadał? Makrelka. O kurwa, zapomniałem o makreli. O ja pierdolę, I forgot about makrela.
What does mean makrela?
Nieważne.
Chłopaki. Od ponad miesiąca.
That's your ex, Macarella?
Tak! My ex name is Makrela. Na 100%.
Franio is very big, prefer looking at your tits all the time. If I was a man, I will look at my tits all the time too.
Weź posuń na chwilę tam.
Садись туда.
Jak tu da?
Ну туда. Cześć, koleżanka, Franio just мой, by the way. Okay.
What the fuck is that? It's not me.
He's
Kurwa, i zobacz. No, and they are photoshopping.
the same face, the same. In real life you look like that.
No chuj.
You have 100 zlotych in your socks.
In what?
Socks. Давай.
Ale co? <laughs> You think that I would put 100 złotych in my...
Да. Давай.
Ale co? Po co? Po pierwsze, po co? A po drugie, dlaczego? Jakby miałbym kurwa trzymać stówę w skietach.
Давай. Ой. Give me 100 zlotych. From your...
For what?
You have 100 zlotych in your skarpetka.
No no. Liza, udajesz teraz.
No, they told me a lot of times you have 100 zlotych in skarpetka.
To normalnie kurwa nosi w skarpetach 100 złotych.
They told me
Co wy im mówiliście? Wy jesteście jacyś odklejeni?
I need to check your skarpetka.
Kurwa.
What does mean bark?
What does it bark? Oh, oh, oh! It does mean like dog do.
<laughs> Ару.
Dobra, i zaspierdalamy stąd.
А, мои сиськи. Да-да. <laughs>
Co?
Nic.